Dzięki, dzięki, za suby, dzięki, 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 jesteście wszyscy świetni. Dzięki, dzięki, za suby, dzięki, dzięki, dzięki.
Siema, siema, witajcie w kolejnym odcinku z gry Gimper Simulator trzy. Ja jestem biały i młody i sobie dzisiaj wbijamy milion subów. Nie, jeszcze nie wbijemy miliona subów raczej. Ale se pogramy w... na początku film z Undertale'a.
Cześć, tu znowu Gimper, halo, halo moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w nowej serii Let's Play Zagrajmy w Undertale.
Okej. Dobra. No, wyłącz mi to, halo. Która godzina? dwudziesta. Chyba byłem na koncercie. Raczej byłem. Więc nie ma co teraz iść i tak bym chyba nie zdążył. I sobie nagrywamy filmy kolejne. Już prawie dwieście tysięcy wyświetleń. Może teraz tur Turmoil. Gdzie to jest? Gdzieś tu obok, tu.
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w grze Turmoil.
Dobra. zero osiemdziesiąt dziewięć. No i sobie nagrywamy kolejne filmy. Nudne to trochę.
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w grze Turmoil.
Halo, gdzie jest tu? No i zobaczcie to, czy wy to widzicie tak blisko. Jezu, klikać nie umiem dzisiaj w ogóle. Tyrydyrym. I znowu mi obiadu nie zrobiła, co to jest w ogóle? Obiad mi rób. Jak żyć, jak żyć z taką kobietą? Nic nie zrobi, nawet obiadu nie może zrobić. Ja tu pracuję ciężko, nagrywam filmy. A ona co?
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w grze Turmoil.
Dobra. Wszystko sobie dajemy. Jezu, za mało pozytywny dzisiaj jestem. Jakiś taki... Taki nie wiem. No ale trudno, tak bywa, tak się zdarza w życiu. Więc nagrajmy kolejny film z Life is Strange tym razem, bo taki mam kaprys. Gdzie jest Life is Strange? Tu jest.
Halo, halo, dzień dobry.
I sobie pocykamy foteczki ładne motylkom.
Bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Life is Strange.
O Jezu, albo nie, nie umiem. Nie umiem. Takie życie. Dobra.
Okej. No, nareszcie zrobiła obiad, brawo, brawo. Chociaż jedno, nie, nie potrafisz. Raz ci się udało w życiu.
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z Life is Strange.
No, come on. Okej. To idziemy spać i na koncercik standardowo. Lekko nie będzie, już olewamy zupełnie. Bo po co nam lekko nie będzie? Jak tam hot dogi? E, sto dwadzieścia trzy złote. Dobra, mamy jakieś tam oszczędności. Jeszcze PayPala trzeba będzie zobaczyć, ile tam się zebrało z YouTube'a. Koncercik za darmo, oczywiście. Tylko wszędzie jadem jestem, niepowstrzymany. Nie damy plamy. Przegrane plany, bo jestem. W tym niesmaku płacze cała rap gra. Teraz sobie wytrenujemy naszego pieska, żeby sobie ładnie skakał. Dawaj tu, skacz. Dobrze. Dobrze. Dawaj, lecisz. sto dwa metry, dawaj. Nie no, nudne to skakanie. Nie wiem, co to w ogóle daje. Ale niech se skacze piesek. No, skacz. O, fuck, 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 dobra. Dobra. Łatwo. O, fuck, no i znowu mi nie podskoczył od razu. No słyszycie, że spamuję spacji i nic się nie dzieje. I co to ma być? Chodźmy do centrum jeszcze. Zobaczyć, jak tam nasi twórcy. Oj, w McDonaldzie sobie najpierw zjem. Wszystko, bo mnie stać. Mlask, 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 mlask. No kurde, no i jak tu przejść? No nie da się. Przerąbane. A, mogłem pójść jutro, bo jeszcze nie mogę do studia Polsatu iść. A jutro byłby poniedziałeczek. cztery trzydzieści, no to nieźle. No, ten coś zarabia, Andrzej. Jezu Chryste. Szkoda gadać. Szkoda gadać, naprawdę. Coś tu jeszcze można, nie można. Więc wracamy nagrywać filmy, żeby zdobyć milion.
Dobra. Pieska nakarmić trzeba. Ile on ma zdrowia? Ma całe w ogóle. A nie miał wcześniej. To dobrze, że ma. No, prawie dwieście tysięcy wyświetleń, czterysta tysięcy subów. Come on.
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z Life is Strange.
Dobra. Myk, wszyściutko. Okej. No już prawie dwieście tysięcy, podoba mi się to. Może już ten film będzie miał?
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z Life is Strange.
No. Dobra. Okej. Ty mi obiad zrób w ogóle. Bo zaraz głodny będę. No jeszcze nie ma dwieście tysięcy, ale już coraz bliżej.
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z Life is Strange.
O Jezu. Dobra. Nagrywamy. Co to było? Mumu! Jakieś... O co chodziło z tym mumu? Nie było tego nigdy. O co chodzi? Halo, niech ktoś mi powie, o co chodzi z tym mumu. Coś się stało? Co się mogło stać? Nie wiem. Lol, nigdy takiego nie było. Nie wiem, może coś z krówką przez to. Jeszcze nie mamy dwustu tysięcy wyświetleń. Ale ty no, ciekawe, ciekawe.
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym Life is Strange.
Ty teraz też będzie? Może to zawsze jednak jest. Nie wiem. Przysłucham się bardziej. No nie, nie ma teraz. Aha! O! To niezła krówka mumu. Mu! Kurwa! Mumu! Dobra, e, nie spać, jeść. Jeść, jeść, jeść. Jeszcze ile? Dwa filmy chyba. Chociaż? Jeden film. Nagram ten i idziemy. Ale jak ja wcześniej mogłem nie zauważyć tej krówki, no? Wstyd! Wstyd po prostu.
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z Life is Strange.
To nieźle mamy. Krówkę mumu. I to ciekawe, co będzie, jak będzie ta najlepsza krówka, ta wiecie, która... sto czterdzieści minut, to se zjem coś. Udko, dawno nie jadłem udka. Choćby se ten... Powbijać te krówki mu, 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 mu. Tutaj na farmie. Bo tu jajka trzeba zbierać, nie? Chyba ta, nie? Nie, czy nie? Yy, osiągnięcia. Zbierz pięćset jajek. Dobra, zobaczymy, co ona robi. Czy będzie coś innego? dwanaście tysięcy procent. Nieźle. Tutaj się... Dobra, tym się robiło. Ej, halo, czemu mi nie zebrało jajka? O co chodzi? Dobra. Nie wiem, ile to jest pięćset jajek, żeby zebrać. Ale trudno, se poczekamy, mamy czas. Co powiedzieć? Strajki będą w szkołach, więc fajnie, bo nie idę do szkoły w poniedziałek. We wtorek pewnie też. Później będę miał egzaminy i nie wiem jak po egzaminach, ale mam nadzieję, że też nie będzie. Bo rząd po prostu jakieś głupoty mówi, że nauczyciele sześć tysięcy zarabiają. Ym, no. To mi nie przeszkadza, może takie głupoty mówić, niech nauczyciele strajkują jak najdłużej. Mi to pasuje. No, bo ja sobie będę siedział w domu, będę nagrywał dla was filmy. O co? A, już mnie wyrzucili. To na koncercik. Tup, tup, tup. No, więc będą filmy jakieś. I w sumie tyle. Po prostu. Zrobimy sobie koncercik za darmo. Ja, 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 ja. Ma... Kąpie, mama mówi, kończ ten stream. Uuu. O Jezu. Ale w nim, ło. I robię to tak, i robię to tak. Tu zamknąć jadaczkę, ło. I robię to moja schod. I pieska sobie jeszcze mogę potrenować, więc se potrenujmy pieska. Skacz, mordeczko, a, ale śpiący jestem. Jak się za długo śpi, to się jest śpiącym w soboty. Mogłem wstać o dziewiątej, ale... Ale nie wstałem, tylko spałem dalej. I zmarnowałem czas, tak się nie robi. Sen jest bezużyteczny. Marnowanie życia.
Dobra, skaczemy. O nie, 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 nie. No dobra, mamy to. sześćdziesiąt pięć metrów. I sobie wracamy. Mamy taniec z gwiazdami. Iść teraz? Pójdę teraz. Nie chce mi się później. I sobie w McDonaldzie zjemy. No. To, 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 to. Wszystko z McDonalda kupujemy. No Jezu, kurde. Denerwują mnie te auta, jak stąd wyjeżdżają tak losowo. Dobra, jak to się robiło? Już wiem. Bardzo przyjemna do słuchania klawiatura. Ile jeszcze? Jedna sekunda. trzysta dziewięćdziesiąt trzy, spoko wyszło. dziewiętnaście tysięcy subów, wiecie to co, co to znaczy? Mamy dwie, czterysta, kurde, nie dwieście, czterysta tysięcy subów. Jo, dobra. Halo. A, dobra, jest. I se wracamy. No tu już w sumie nic nie ma. Więc se wrócić możemy. No. Hot doga se zjem. Mniam. Mamy już ósmą, to sobie nagram film i będę se szedł po te jajka. Rachunki do zapłaty, spoko. Ty, pies mi prawie już umierał. Ale dobra, udało się go nakarmić. dwieście jedenaście tysięcy wyświetleń i czterysta czternaście tysięcy subów, super. Nie będzie żadnego Boku no Pico. Sprawdźmy sobie te... Ile zrobiłem? szesnaście tysięcy to sobie zostawię i piętnaście tysięcy do zapłaty. Będziemy zb- zbierać. Yy, co ja jeszcze chciałem? Film nagrać. Instagrama wrzucić, no tak. I Shakes and Fidget, Jezu. Zapominam o tym cały czas. Dobra, kolejny questik i tyle. I tyle. I Instagram, jakieś ładne zdjęcie. Zmieńmy sobie tło na takie, o takie. Bawimy się z pieskiem na placu zabaw. Okej. I nagrywamy sobie Life is Strange.
Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z Life is Strange.
Dobra. Z Life is Strange. Wszystko dajemy. No, come on.
Mu, mu.
Mumu.
Dobra, zobaczymy tą krówkę najlepszą, ja chcę wiedzieć, co ona robi. Pracuj. Dobra. No i znowu mi jajko spadło. Dlaczego tak się dzieje? Fuck. Rozbijam jajka, o nie. I biedne dzieci z Afryki nie mają co jeść. Dobra. Ja to dobry w tym jestem jednak. A wszystko złapane, wszystko, wszyściutko. Idealnie. Tylko ile muszę zbierać, żeby mieć tą krówkę, bo nie wiem. Dobra, jak najdłużej. Dopóki nie zacznę umierać. Tylko psa nakarmiłem dość dawno temu chyba. To chwilę zanim zacznę umierać. To jest plan. Chociaż on ma... O, zebrałem coś. I nie wiem, co to jest. I znowu nie zauważyłem, bo to gimper chyba leci. No, to jest chyba gimper. A to już mieliśmy wcześniej. O fuck. Ale jaja. I zbieramy, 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 zbieramy. Szkoda, że szybciej się nie da. Mogłyby szybciej lecieć. To by było spoko. No i co? I se zbieram jajka i to nudne trochę jest. No ale co, tak bywa. Nie ma kolejnego gimpera nigdzie. O, był gimper. Okej, sobie wyjdźmy.
Halo, dzień dobry panie
Dzień dobry, panie ogrodniku. Ja dzisiaj nie do pana. Ja dzisiaj sobie byłem popracować. A teraz sobie pójdę ponagrywać. A ty mi obiad zrób w ogóle. Co ty sobie myślisz? Masz, piesku, jedzonko, ja sobie też zjem, się napiję. Jak tam wyświetlenia? dwieście dwanaście tysięcy. To sobie nagrajmy znowu Undertale'a, bo się w to przyjemnie gra. Yy, tu jest Undertale.
Tu znowu Gimper, halo, halo, bardzo, bardzo serdecznie w nowej serii Let's Play zagrajmy w...
Tem, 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 tererererem, tam. Undertale. O nie, jak ja dotknąłem. Fuck. I się nie zaczęła fajna muzyczka. No to idziemy sobie dać koncert. Najlepszy w Polsce, tak to się robi. Chociaż nie, popracujemy sobie do dwudziestej drugiej, tak jak ostatnio. I dopiero wtedy sobie pójdziemy na koncert.
Dzień dobry panie ogrodniku.
Pracuj. Pójdziemy do pracy teraz. Gimper. Będziemy bogaci od tego zbierania jajek. YouTube, co to jest YouTube? Lepiej zbierać jajka. To jest dopiero opłacalny biznes. A na biznesie to ja się znam.
No. I co powiedzieć, nauczyciele se strajkują, więc się cieszę. Ale to już mówiłem. Dobra, i mnie wyrzucili, więc na koncert sobie pójdziemy. Hmm, może by coś tak w ogóle zmienić w, w, w wyglądzie tutaj domu, ubrania czy cokolwiek innego. Biurko. No nie wiem, nie wiem. Bo tak można by co jakiś czas zmienić, nie? Zabolała mocno ta liryczna chłosta. Nabijam na pal nadal. Teraz tak, chyba argumentów brak, to pojadę po emocjach. Co mi tam? Dram tam mam sam w ilościach dużych. Uhu. Jeszcze pieska musimy potrenować trochę. Hop. Skaczesz, mordo, skaczesz. Dawaj. Dawaj, bliet. O fuck, nie, dobra. Energia mi się skończy, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. No ale trudno. Ale trudno. O fuck, dobra. Skacz, dobra. Gruch. Tam w tle było. I nie wiem, o co z tym chodzi nawet. O fuck, no niestety. Energii mam ile? trzydzieści jeden, nie zdążę wrócić do domu z tym. Nie zdążę. Przypał. No nie, jeszcze się z, z, o tą rzekę, ten, ten, ten. I umieram, trudno. Kawa, nakarmić pieska. Zjeść coś. I się napić czegoś. I możemy nagrywać filmy dalej. Jak to na youtubera przystało. dwieście szesnaście tysięcy. Kiedy Gimper Simulator cztery? cztery? Nie wiem, ale czekam. Czekam na pewno. A właśnie, czy my nie mamy tej nowej krówki w ogóle? Jeszcze? Mamy już! Czyli nic nie zmienia oprócz wygląda. Wyglądu. Aha. No to słabo, miałem nadzieję, że coś więcej będzie. Ej, to mi się nie opłacało. Kurde, słabo.
Jak to dziesięć tysięcy złotych? Przecież ja już tak miałem. Że w jednej chwili posiadałem dziesięć tysięcy złotych. Chyba że to ma być równo dziesięć tysięcy. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Ale w tym odcinku sobie zakończymy tutaj. Dziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i widzimy się w następnych. Cześć!